Kanału Pasja Sportów Walki. Robert Ruchała, choć tak naprawdę mojego gościa nie trzeba przedstawiać. Witaj.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
Na gali OCTAGON, miałem powiedzieć No Mercy, ale Fight League 14 w Kielcach. Zacznę od twojego ziomka, u którego byłeś w narożniku, jak powiedział komentator Kornik Słowicki, że z takim narożnikiem nie dało się przegrać walki i twój kolega Oskar walkę skończył w bardzo efektowny sposób.
Tak jest, byłem w narożniku dzisiaj Oskara i Sebastiana Olszowego. No naprawdę chłopaki zrobili mega robotę, jestem dumny z nich, pokazali się świetnie, zrobili to, co mieli zrobić. Ciężko pracowali na tą chwilę, no i ta chwila przyszła dzisiaj. Ja tak naprawdę tylko podpowiadałem z boku. No i trochę stresu było, tak? No na początku no bardzo chciałem, żeby chłopaki wygrali, więc dałem z siebie wszystko.
Jak właśnie możesz skomentować walkę Oskara tak konkretnie z Patrykiem Pietrzakiem? Bo powiem szczerze, że zawodnik z Muay Thai po takim rozbracie, zresztą od startów, a tutaj pełne przygotowanie zapaśnicze, a nawet parterowe.
Tak, Oskar no miał długą przerwę, bo chyba 7 lat go nie było, więc po prostu czekaliśmy, byliśmy bardzo ciekawi, jak zareaguje na ten stres, tak, żeby wrócić, żeby tą rdzę ściągnąć. No poradził sobie fenomenalnie. Parter zapasy, ćwiczył z nami cały czas, wiesz, pomimo tego, że to jest Stójkowicz, to naprawdę świetnie sobie radzi właśnie w parterze, zresztą to tutaj dzisiaj pokazał, tak? No szczerze jesteśmy z niego bardzo dumni i bronił dobrze zapasów, i dobrze ruszał się w parterze, a na koniec uwieńczył to właśnie takim nokautem jak high kick na głowę.
Spodziewałeś się tak wszechstylowej, bym powiedział, dosłownie pełne MMA formy kolegi Oskara?
Tak, właśnie jak zobaczyłem, że oponent wchodzi w nogi, to wiedziałem, że ta walka będzie właśnie przekrojowa i no Oskar, tak jak mówię, poradził sobie fenomenalnie w tych wymianach parterowo-zapaśniczych.
Nie mogę nie zapytać, co u ciebie. Ostatnia walka z Francuzem Saladinem Parnasem w sierpniu. Więc opowiedz coś tak na krótko, co u ciebie, albowiem trwa kolejna walka.
To tak, kiedy kolejna walka, to na razie nie mam pojęcia, no przygotowuję się po prostu, znaczy inaczej, nie przygotowuję się, ja po prostu cały czas trenuję, cały czas po prostu udoskonalam swoją grę. No niestety ta porażka trochę mnie zabolała, straciłem pas, no i teraz ten pas trzeba będzie odzyskać, tak? Robię wszystko, żeby...
Ale rankingi również cię wysoko bardzo stawiają.
Tak, bo jednak przegrałem tylko z mistrzem, więc jakby byłem mistrzem i przegrałem z mistrzem, więc no nie dziwi mnie po prostu to, że jestem dalej na tym pierwszym miejscu, a czempion jest Saladin Parnasse, tak? Zobaczymy, co będzie dalej, no bo teraz Saladin atakuje pas 77. Zobaczymy właśnie, jak to będzie u niego. Ale ja wracam, czekam na kolejnego rywala. No i będę robił wszystko, żeby wrócić znowu na tron.
Czy możesz powiedzieć mniej więcej taką wstępną datę, kiedy byś chciał wrócić do klatki KSW?
No na pewno będzie to nowy rok, już nie będę walczył w grudniu. Chciałbym na początku roku, ale jak będzie, tego jeszcze nie wiem, nie gadałem z KSW. Na razie po prostu mam taki czas dla siebie, żeby posiłować swoje umiejętności. No i jak będzie coś konkretnego, to będę się bił.
Mówiłeś, że ta porażka, no twoja ostatnia walka i porażka, natomiast każdego zawodnika wypada zapytać, czy ta porażka cię zabolała, ale pod względem takim psychicznym, bo walka mogła się potoczyć również w inny sposób.
Znaczy wiesz co, ogólnie w tej walce dałem z siebie wszystko, naprawdę dałem z siebie wszystko. Zabolało mnie po prostu to, że no jednak wiesz, był pas w domu, pasa nie ma, trochę no straciłem ten pas. No to mnie najbardziej boli, tak, jakby umiejętnościowo, no naprawdę dawałem z siebie wszystko. No Saladin po prostu okazał się lepszy, tak, był bardzo dobry, jeszcze z tak dobrym zawodnikiem nie walczyłem, no i chciałbym się mu kiedyś zrewanżować.
Jak tutaj oceniasz galę Oktagonu przy ulicy Żytniej w Kielcach? Hala taka, bym powiedział, mocno klimatyczna i doping zresztą kibiców.
Tak, wiesz co, lubię przyjeżdżać na takie gale.
Tutaj debiutowałeś chyba, nie?
Tak, debiutowałem właśnie na gali Octagon No Mercy, już nie pamiętam numeru, ale chyba 6.
Na Wirtuozach walczyłeś.
Tak, na Wirtuozach.
Pozdrawiam Miguela Santosa.
Także pozdrawiamy, także klimat obeznany. I właśnie to ma ten swój klimat, że jest mała hala i właśnie wszystko się niesie, jak słychać.
Dziękuję serdecznie dla kanału Pasja Sportów Walki przy takim krótkim wywiadzie Robert Ruchała. Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. No i co, niebawem kolejna waleczka, także kibicujcie i pozdrówka.
Tak jest, pozdro, pozdrawiamy.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.